Pokażę wam dzisiaj dwie figurki, y, koty. Pierwszy kot to Zofia. Długo nie była to to, o taka. No i takie, taki ogonek. Dobra, drugi kot to śli, yy, słodziak taki. Taki ogon. Takie łapki. Kolejny kot to mruczek. Tu czarno-biały, tak jak ten duży, ale inny. Tutaj podobni są. O tak. Tutaj. O tak. Ostatni kot z całej trójki to gwiazda. Jest taki sam czarno-biały, ale duży. Taki ogon. Takie łapki. Taki. O tak. To wszystkie moje cztery koty. Zakończę.